Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku kursu fotograficznego dla początkujących. Podczas naszego ostatniego spotkania mówiłem o fotograficznym osprzęcie. Dzisiaj na początku chciałbym jeszcze tamte informacje uzupełnić o kilka zdań na temat statywów. Zrobienie nieporuszonego zdjęcia przy słabych warunkach oświetleniowych może być bardzo trudne, czy wręcz niemożliwe. I wówczas z pomocą przychodzi nam statyw. Wybierając statyw, musicie wziąć pod uwagę to, jak ciężki aparat wraz z jego obiektywem będziecie chcieli na nim zamocować. Producenci w danych fabrycznych podają maksymalny udźwig statywu. Ponadto duże znaczenie ma ciężar statywu i jego wymiary po złożeniu. Jeśli chcecie fotografować podczas pieszych wędrówek, statyw musi być lekki, niewielki, ale odpowiednio stabilny. Nogi statywów są rozsuwane teleskopowo, składają się z dwóch lub trzech sekcji. Niektóre statywy mają również dodatkowo wysuwaną kolumnę. Do zamocowania aparatu służy głowica statywowa. Element ten umożliwia swobodne ustawienie aparatu i blokowanie takiego ustawienia. Głowice statywowe mogą być panoramiczne lub kulowe. Te pierwsze umożliwiają zmianę położenia aparatu w dwóch lub trzech płaszczyznach, a aparat mocujemy do nich śrubą statywową bądź poprzez płytkę szybkiego mocowania. Drugim typem głowicy jest głowica kulowa. Jest bardzo wygodna i szybka w użyciu, umożliwia dowolną zmianę ustawienia aparatu, jest niewielka, lekka i stabilna. Aparat do takiej głowicy mocujemy również za pomocą śruby statywowej bądź poprzez płytkę szybkiego mocowania, którą najpierw przykręcamy do gniazda statywowego w korpusie aparatu. Ciekawą alternatywą dla dużego statywu jest statyw miniaturowy. Oczywiście nie daje on nam tych samych możliwości co duży, pełnoprawny statyw, ale może stanowić bardzo fajne uzupełnienie naszego sprzętu fotograficznego, szczególnie że jest niewielki i bardzo łatwo możemy go w torbie przenosić.
A teraz w kilku zdaniach postaram się odpowiedzieć na otrzymane pytanie, jak czyścić sprzęt fotograficzny. Będziecie potrzebować do tego gruszki do dmuchania, można również używać sprężonego gazu do czyszczenia. I tu ważna uwaga, aby zawsze używać gazu, trzymając butlę zaworem do góry. Gaz w takiej butli jest skroplony i przy odwrotnym położeniu z dyszy będzie się wydobywać w postaci aerozolu, który może uszkodzić sprzęt. Zawsze przed użyciem przedmuchajcie dyszę z ewentualnych pozostałości aerozolu. Do czyszczenia optyki potrzebne będą specjalne bibułki do czyszczenia szkła optycznego oraz ewentualnie zestaw do czyszczenia aparatów, w którym znajdziecie małą dmuchawkę z pędzelkiem, miękką ściereczkę, patyczki do zmywania optyki i konieczny do tego specjalny płyn. Czyszczenie zawsze rozpoczynamy od zdmuchania zanieczyszczeń. Pozostałe zabrudzenia aparatu usuwamy miękką ściereczką. Czyszczenie optyki również zawsze rozpoczynamy od przedmuchania. Chodzi o usunięcie ewentualnych ostrych zanieczyszczeń, takich jak drobinki piasku, które mogłyby zarysować soczewkę czy filtr podczas dalszego procesu czyszczenia. Najlepiej jest przedmuchiwać obiektyw, trzymając go w ten sposób, aby zdmuchiwane zanieczyszczenia opadały na dół. Jeśli na filtrze czy soczewce mamy zabrudzenia w postaci zaschniętych kropelek wody czy ślady palców, musimy je zmyć. Do tego służy specjalny płyn do zmywania optyki i tylko takiego płynu możecie bezpiecznie używać. Nakładamy kropelkę płynu na wacik i zmywamy optykę. Następnie wycieramy bibułką do czyszczenia optyki, uważając, aby nie dotknąć tej strony bibułki, którą będziemy wycierać. Unikniemy w ten sposób ponownego zatłuszczenia optyki.
Na koniec możemy jeszcze raz przedmuchać obiektyw. W razie konieczności możemy również czyścić tył obiektywu. Robimy to przy pomocy strumienia powietrza, ale bardzo delikatnie, aby nie wdmuchać ewentualnych zanieczyszczeń do wnętrza obiektywu. Odradzam samodzielne czyszczenie matrycy, szczególnie tym, którzy swoją przygodę z fotografią dopiero rozpoczynają. Aparaty z wymienną optyką posiadają specjalne układy, które automatycznie usuwają zabrudzenia matrycy przy pomocy ultradźwięków. Jeśli nie poradzą sobie z zabrudzeniami, oznacza to, że jest ono zbyt duże i najlepszym rozwiązaniem będzie skorzystanie z pomocy specjalisty.